Stań wyprostowany w lekkim rozkroku. Chwyć sztangielki nachwytem i opuść ręce tak, aby sztangielki dotykały ud. Z wydechem przenieś wyprostowaną rękę do góry. Wewnętrzna część dłoni powinna być skierowana ku dołowi. Nie prostuj łokci do końca. W najwyższym punkcie hantel powinien znajdować się nieco powyżej wysokości barków. Z wdechem powolnym ruchem przenieś hantel w dół. Ćwiczenie można również wykonać podnosząc ręce nie naprzemiennie, ale razem. Odżywki i suplementy online.